Niepowstrzymany rozpad Imperium Galaktycznego rozpoczął się w roku 2117. Obejmujące terytorium ponad 1500 parseków sześciennych Imperium nie było już w stanie panować nad swymi wszystkimi dominiami i galaktycznymi szlakami handlowymi. Wnet w całej galaktyce zapanował chaos. Wiele układów gwiezdnych ogłosiło niepodległość, podczas gdy imperator tłumił niezadowolenie z coraz większym okrucieństwem, bombardowaniami z orbity obracając w perzynę całe planety. Planety, które spotkał ten straszliwy los, stały się niezdatne do zamieszkania, ponieważ natężenie promieniowania na ich powierzchni wynosiło od 50 do 500 jednostek na godzinę. Do roku 2135 liczba planet sprzyjających życiu spadła poniżej 5%. Spory o władzę nad owymi niewieloma ziemiopodobnymi światami wnet doprowadziły do brutalnych wojen domowych o przetrwanie. Bratobójcze walki osiągnęły apogeum w roku 2140. Dla uniknięcia dalszego skażenia środowiska walczące strony sięgnęły po broń plazmową. Wreszcie nastał rok 2150. Wojny zaczęły dogasać, co umożliwiło podjęcie wysiłku kolonizacyjnego. Pozostałości Imperium wysłały do niezbadanych sektorów wiele statków kolonizacyjnych klasy Noe w poszukiwaniu nowych planet zdatnych do zasiedlenia. Niektórym statkom udało się nawet osiągnąć cel. Odkrycie nowych planet nadających się do zamieszkania zapoczątkowało nową erę pokoju. Dawne Imperium zostało zastąpione Galaktyczną Federacją Wolnych Planet. W ciągu niespełna stulecia możliwości gospodarcze i naukowe nowego mocarstwa sięgnęły poziomu sprzed pierwszych wojen. Nowe kolonie umożliwiły stworzenie ożywionego handlu i pokojowych stosunków między wolnymi planetami. W roku 2320 okręt patrolowy Vanguard nawiązał kontakt z niezidentyfikowanym krążownikiem, który pojawił się w przestrzeni z obszaru stworzonej sztucznie strefy niestabilności. Załogę krążownika stanowili ludzie, a przynajmniej istoty, które ich przypominały. Okazało się, że goście owi byli potomkami mieszkańców jednej z dawnych kolonii imperialnych, zwanej teraz Welią. W ciągu roku nawiązano ścisłą współpracę z Welianami. Federacja podpisała z nimi porozumienie o utworzeniu galaktycznej sieci, umożliwiające wspólne użytkowanie weliańskich kanałów 0T na federacyjnym terytorium. Nadszedł rok 2351. Stacje kontrolne 0T okazały się koniem trojańskim. Skoordynowane uderzenie unieruchomiło instalację wczesnego ostrzegania i weliańskie armady ruszyły na podbój spokojnych planet.